Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dzisiaj tak szybciutko chciałam Wam pokazać mm, takie die cut booki z Actiona. Nie wiem, czy, czy Wy to już widzieliście, czy to jest teraz już jakaś nowość, natomiast y, ja to widziałam pierwszy raz u nas w Toruniu w Actionie, no to, a ja dosyć często bywam w, w sklepie, więc e, wydaje mi się, że to jest coś nowego. Chociaż ktoś na jakiejś grupie actionowej prezentował kartkę właśnie z takimi elementami, które są tutaj. W każdym bądź razie mam tutaj dwa takie bloczki i powiem Wam szczerze, że teraz nie pamiętam. One kosztowały chyba około dziewięć złotych, tak mi się wydaje. E, jakoś tak, na pewno nie więcej niż dychę, nie? Więc e, i są tak, dwadzieścia cztery arkusze. E, I jedna co jest wada, to jest to, że to jest sto siedemdziesiąt gram, nie? Więc nie jest to jakoś tak, wiecie, mm, bardzo grube. Natomiast ja w ogóle jak sobie to kupowałam, to sobie wkręciłam, że to są arkusze naklejek, nie? Dlatego, że te, zaraz zobaczycie, że one są takie, wiecie, trochę pobłyszczone. Ale w sumie e, nawet lepiej, że to nie są naklejki. <laughs> Wiecie, ja ostatnio zaprzestałam, y, no już tak długo, bo chyba od y, września y, prowadzić <laughs> mój bullet journal, moje bujo. I może do tego kiedyś wrócę, no nie wiem. W każdym razie y, te bloczki kupiłam, bo wiecie, no jakieś tam elementy mogę użyć, wiadomo, że nie zużyję wszystkiego. Y, część też pewnie pójdzie na zajęcia z dzieciakami albo, albo z seniorami na jakieś kartki. W każdym bądź razie chciałabym Wam je pokazać. Jeden jest taki leśny, trochę zwierzęta, e, znaczy dużo zwierząt, a drugi jest taki bardziej kobiecy. No i tak już widać w samej tej okładce, nie? Wiecie, różowa e, i tu są jakieś motylki, kwiaty, tutaj mamy liski, zajączki i może zaczniemy od tej różowej, bo ona jest no taka trochę ciekawsza jak dla mnie. I zobaczcie, e, to są A cztery formaty i one są częściowo takie błyszczące, nie wszystkie, bo tak jak widzicie, to na przykład ten żółty, niebieski nie jest. E, I je można sobie wypychać. One też, wiadomo, z tym wypychaniem to jest tak, wiecie, nie zawsze się ładnie wypchnie, ale są z fajną taką rameczką dookoła. Nie chcę tutaj, wiecie, tego robić. Zawsze można sobie nożyczkami delikatnie przyciąć, więc wydaje mi się, że są całkiem fajnie wycięte. No chociaż tutaj na przykład widzicie, nie ma tej... Dobra, wypchnę go już, nie? E, tak jakby ta ramka nie w każdym miejscu jednak jest dobrze tak zrobiona, ale można sobie to dociąć. No, zobaczcie tego motylka. Czy wy go dobrze tutaj widzicie? E, tutaj jest taka cieńsza ta ramka, ale to jak ktoś chce, może sobie dociąć. Można też to nakleić na coś. E, nawet do bujo, e, wiecie, ja czasami te naklejki actionowe, one się tak trochę odklejały i w sumie to nawet lepiej, jakbyśmy to po prostu posmarowali klejem. Wiadomo, trochę dłużej to trwa, ale, ale efekt jest bardziej trwały. Chociaż bujo to wiecie, tam nie, nie potrzeba tego jakiejś wielkiej trwałości, bo to zaraz w następny miesiąc leci i, e, I tak naprawdę nie wracamy do poprzednich, więc jak tam nam się lekko odkleja naklejka, to się nic nie dzieje. Dobra, więc tu mamy same motylki. No, tu mi wypadł ten motylek. Tutaj to w ogóle mamy jakieś morskie klimaty, nie? Ale takie, wiecie, no niekoniecznie dla mnie fajne, bo takie, wiecie, meduzy, jakieś wieloryby, takie mm, no bardzo przypominające trochę takie, wiecie, naturalne i takie, takie ble. <laughs> Jak dla mnie, nie? Wiecie, taka, mi się to niekoniecznie dobrze kojarzy, więc ja tego na sto procent nie wykorzystam, ale może na zajęciach jak coś chłopcy gdzieś tam sobie coś z tego zrobią. E, a widzicie, te dajkaty się aż tutaj tak odklejają trochę. Tu mamy flamingi i taki, wiecie, mm, summer klimat. E, no i oczywiście też jest tak jak w tamtych, że część jest błyszcząca, a część nie jest. No może się to jednym podobać, innym nie. Chociaż ja chyba bym wolała, żeby niekoniecznie były takie błyszczące, nie? Wiecie, no trochę tak jestem przyzwyczajona do tych papierów skrapowych i one raczej nie są z błyszczącymi elementami. Tutaj też mamy taki morski klimat, ale tutaj już taki bardziej plażowy trochę, no bo są muszle, rozgwiazdy, tu jakiś krabik. To, to nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Jakieś tutaj, wiecie, wodorosty. No, zawsze jest ktoś, kto z czegoś zrobi kartkę. To nie musi być kartka. Czasami chcemy z dzieciakami coś zrobić, nie? I wtedy nam się to przydaje. Tutaj mamy kwiaty, więc to już jest też całkiem fajne. No i wiecie, powypychać sobie można, więc tutaj spokojnie z tego dwie, nawet trzy kartki można zrobić, albo i więcej, w zależności co kto robi. Ale też dobrym pomysłem myślę, że to jest na ateciaki. Jak robimy ateciaki, wypychamy, nie musimy wycinać. Możemy lekko podkleić pianką, jakąś taką cieniutką yy, i super wyglądają. Wiecie, nawet taki się chyba... No, ten może nie, ale jakby go trochę skrócić, to może by się zmieścił. Ale jest masa elementów, która spokojnie na ateciaki pasuje. Zobaczcie, tu mamy klimat wakacyjny, plażowy. Mm, auto to takie przypominające tego Volkswagena ogórka, yy, ale to chyba nie jest takie dokładnie. Tutaj jakąś, wiecie, budkę plażową, deski, no bardzo fajne, nie? I tutaj znowu się robi delikatnie i bardzo kobieco, czyli mamy róż i fiolet, samochód taki, wiecie, z prezentem. To nawet ja mogę wykorzystać do jakichś kartek, nie? Nie mówię, że wszystko, ale czasami poszczególnego jakiegoś elementu nam brakuje, wiecie. Nie mówię już o motylkach, bo motylki to ja zawsze tam z jakichś arkuszy sobie powycinam, bo tych motylków to się przewija całkiem sporo w arkuszach, wiecie, do wycinania. No ale takie samochody na przykład w kolorze różowym, to myślę, że do urodzinowej kartki, jak jest za cienki papier, możemy sobie spokojnie podkleić, więc też jest dobra opcja. Wiecie, ja jak nie wykorzystam, to, to gdzieś się rozpłynie na jakichś zajęciach, więc ja tutaj Wiecie, nie mam z tym problemu, że, że czegoś nie wykorzystam. Zobaczcie, o, tu jest fajny motyw. Pszczółki. E, ostatnio właśnie chciałam zrobić jakąś taką kartkę, bo mam e, maskę z Craft Uli, taką, wiecie, mm, z plastrem miodu. I mam też jakieś e, takie chyba z e, tego, z Craft and You właśnie też stemple, które mają jakiś taki właśnie trochę plaster miodu, trochę jakąś muchę, e, gdzieś tam jakieś takie kwiatki i, i wpasowuje się to. Bardzo fajne są też te takie, wiecie, elementy, takie jakby od ta mucha sobie, czy gdzieś tam pszczółka, przepraszam, latała sobie. E, także fajny motyw. Wiecie, tego jest sporo, bo tak naprawdę, zobaczcie, na jednej kartce za cenę tam osiem, coś około dziewięć złotych. dwadzieścia cztery takie strony z wypychankami. Tym bardziej, że te wypychanki są zupełnie inne niż takie, które kiedyś się pojawiały w Actionie. Tu mamy motyw, wiecie, kuchenny. Mhm, żarełko. Teraz widziałam, że w Craft O'Clocku będzie wychodziła jakaś taka kolekcja kuchenna z jedzeniem też i tak dalej, więc <laughs> nawet mogłyby pasować do niej, bo podobna kolorystyka. Tutaj mamy coś dla łasuchów, czyli coś słodkiego. Ciaste, ciasteczka. To też się nam, wiesz, wiecie, gdzieś przydaje. No, jak nie, to nawet do tyciaków, więc... O, i tu jest bardzo fajny motyw, który czasami, czasami jednak wykorzystujemy w pracach dziecięcych dla chłopców, dla takich, którzy, wiecie, nie są już małymi brzdącami, ale a lubią klimaty, wiecie, takie kosmoskie. E, więc e, też fajne, wiecie, to planeta. Ja teraz będę na zajęciach robiła z dzieciakami coś w kosmosie, ale jednak mam do tego naklejki takie actionowe, cały taki book w kosmicznym klimacie, więc tego raczej nie użyję, ale robiłam kiedyś kilka kartek takich z takim motywem, więc myślę, że to może mi się przydać. Wiecie co, no nie jest tak, że ja będę sobie planowała, że teraz będę robić, siedzieć i robić przez tydzień kartki z tego booka z die-cutami, ale takie na awarię się to przyda, nie? Wiecie, wszystko nam się przyda na awarię, nie? Bo można tego mieć tysiące, nie? Tych wszystkich gadżetów, papierów i tak dalej, bo może kiedyś się przydadzą. No ale wiecie, tu jest bardzo dużo różnych y, okazji, czyli tak, nie tylko jakieś urodzinowe, ale też wakacyjne, letnie, ślubne, tak jak widzicie, więc y, jest jakaś rozpiętość tych, tej, ta tematyczna. I tutaj też bardzo fajne. Y, suknie ślubne, rowery, myślę, że spokojnie, wiecie, y, jest, te grafiki są ze sobą spójne, tak? Ona nie jest taka, wiecie, kolorystycznie każda od czapy, nie? Że w jakimś innym kolorze. Więc jeżeli byśmy mieli do tego jakiś papier, yy, to spokojnie zrobimy fajną pracę, nie? Jakieś jedno, dwa tła, które warstwowo zrobimy i użyjemy tych elementów, plus jakieś ewentualnie kwiatki i wszystko jest ze sobą spójne, nie? Wiadomo, że papier musi być dobrany mniej więcej do tych kolorów. Tutaj mamy elementy dziecięce. Mm, fajne, wiecie, tutaj misiaki. E, chciałam powiedzieć łapacz snów, to nie jest łapacz snów, tylko wiecie, ta karuzela taka dla dziecka, koniki i tak dalej. Super.
E, I tu są motywy, które ja już kojarzę. Przede wszystkim pierwszy rzucił mi się w oko ten pociąg e, w kolekcji Lemon Crafta, Little Boy bodajże. No i te samoloty też. Akurat te może niekoniecznie, ale ten e, na pewno pojawiał się w kolekcji. No ten, ten, tak. Plus y, tutaj te, te drzewka na pewno były w kolekcji i, i pociąg. To na pewno pamiętam, bo innych tutaj balony były, ale one nieco chyba inaczej wyglądały. Y, fajnie. O i tutaj znowu mamy, wiecie, tutaj taki arktyczny klimat, bo to już nie jest, wiecie, morski typowo, chociaż też zahacza. Ale tutaj jest zimowy i taki arktyczny, bo sarenka to tak niekoniecznie z arktycznym i tutaj jelonki, ale niedźwiedzie polarne, pingwinki, zajączki. No, zrobiło się chłodno w każdym razie. I tutaj znowu wracamy do kuchni, więc mamy mnóstwo rzeczy takich, wiecie, kuchennych. Super właśnie na dzieciaki, nie? Wiecie, dla, albo jakieś takie, no może kartkę, te elementy też nie są zbyt duże, ale mm, wiecie, kwestia pomysłowości. Myślę, że jak ktoś by się tak e, twórczo rozwinął, to może fajną pracę zrobić nawet z takich małych elementów. E, I tutaj mamy znowu taki klimat domowy, też spoko. E, naklejki, jak się pojawiały właśnie w Actionie, to one były trochę też w takich klimatach, wiecie, tutaj doniczki, kwiatki jakieś. Mm, no wiecie, nie wszystko do wszystkiego używamy, wiecie, no fotela albo szlafroka. No ja tego do niczego nie wykorzystam, ale zawsze może się znaleźć ktoś, kto to do czegoś użyje, nie? Więc no kwestia pomysłu. E, tutaj to już nasze klimaty troszeczkę zahacza. To prawda, jest to bardziej taki biurowy niż skrapowy klimat. Hmm, chyba tego skrapowego tutaj brakuje jednak w tym booku. Ale wiecie, tutaj taka washi jakby, no taśma, tak? No bardziej sugeruję, że to jest washi. Biurko, krzesło, fotel, wiecie, plecak, jakieś regały. Nawet nie mówię, że do skrapowego, ale do szkolnej kartki. Jak najbardziej. Dla jakiegoś, wiecie, ucznia tutaj, wiecie, klej, długopisy, zeszyt, globus. No jakiś motyw nawet dla nauczyciela też można by coś zrobić. Tutaj mamy już taki sportowy, ale też są to bardzo małe elementy. Nie są to jakieś większe grafiki, a raczej drobne, wiecie, tutaj, nie wiem, deska, wiecie, ta deska snowboardowa mogłaby być nieco większa przy, w porównaniu, wiecie, do piłki na przykład, czy do łyżew, nie? Trochę to tak mm, mogłoby być większe, ale są nawet narty. <laughs> I też tak samo jak zawsze w tych, tych, część jest błyszcząca, część nie. I tu z powrotem mamy klimat jedzeniowy, tym razem owoce. I zrobiło się bardzo kolorowo. I tutaj mamy klimacik jesienny. On się jeszcze powtórzy, nie wiem czy w tym booku, czy w następnym, ale jest troszeczkę jakieś jesieniary, które uwielbiają, to na pewno im się to może spodobać. Tutaj mamy znowu, no takie trochę się zoo zrobiło, nie? Wiecie. <laughs> Yy, chciałam powiedzieć warzywa, Boże, zwierzęta. Ale są tutaj już różne naprawdę, jakieś fretki, jakiś ryś, świnka, no naprawdę przekrój jest różny tych zwierząt. Nie wiem, do czego miałam to użyć, ale jest nawet osioł. <laughs> I koza, która ostatnio mi się kiepsko kojarzy, nie wiem dlaczego. <laughs> Dobra, w każdym razie, o, tutaj mamy znowu klimat, ale tu się bardziej zrobiło safari. I to już jest ostatni arkusz. Zobaczcie, lemura mamy nawet. Ho, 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 ho. Jaki słodziak. To pewnie król Julian. No i żyrafa. Żyrafa to jest coś dla mnie, bo ja sama jestem żyrafą, więc to jest mój klimat. Także wiecie, mnóstwo po prostu tych elementów tutaj jest, nie? Za taką kasę to jest naprawdę spoko. Oczywiście, jeżeli gdzieś tam potrafimy i chcemy to wykorzystywać, nie? Bo dla kogoś, kto tego nie ma zamiaru wykorzystać, to jest bez sensu w ogóle kupowanie, nie? Choćby kosztowało trzy złote. Zabiera miejsce poza tym, nie? I tutaj mamy ten taki, wiecie, leśny i nie tylko. I tutaj znowu mamy klimat morski. No znowu ten taki dosyć naturalny, <laughs> czyli wiecie, nie jakieś bajkowe postacie, tylko widzicie, rekin jest taki szczęki, nie? <laughs> No i też nie dla mnie, ale no dobra, gdzieś się wykorzysta. I tu znowu mamy całe zoo. Tak jak widzicie, no są różne zwierzaki znowu. I koale, i jakieś zające, strusie. Tu znowu jest też yy, lemur. Chyba to jest lemur. W sumie nie ma ogona w paski, ale no dobra, nieważne, niech mu będzie lemur. Tu mamy coś dla chłopaków. To też może być fajny klimat. Yy, dinozaury. <laughs> Zobaczcie to oko. <laughs> Niezłe jest, nie? Takie wiecie. Potworniackie trochę. Widzicie, widzicie całe. Dobra. No ale tu jest, zobaczcie, taka większa nawet grafika tutaj, nie? O, i taką pracę, jakąś pracę na stronie y, facebookowej Action kupuję, sprzedaję, coś w tym stylu. Action scrapbookingowo. Ktoś wrzucił pracę, która trochę przypominała pracę Olgi Bielskiej, wiecie, że miała tak w T L C, tak na środku mnóstwo grafik. E, I wydaje mi się, że to właśnie były te krasnoludki, bo no typowo mm, była to praca na stronie Actiona, więc myślę, że to musiały być te grafiki. Jak ktoś lubi krasnoludki, czemu nie? No ja tak niekoniecznie. Tutaj mamy cyrk, więc tak jak widzicie, no tematyka jest przeróżna, nie? Słonie, wiecie, tutaj jest jakiś vintage circus set, jakiś clown, jeśli ktoś się nie boi klauna. Dobra, tutaj mamy morski klimat, ale taki trochę bajkowy, więc już coś fajnego. Nawet do bullet journala myślę, że klimacik fajny. Misio jest super.
Mm, to jakaś łódka, wiecie, rybka. O, tutaj mamy dalej też, ale one fajnie, wiecie, wyglądają te wszystkie mm, robale, tam żmije i tak dalej, jak one się tak trochę błyszczą, te tutaj żuczki jakieś, nie wiem co to jest w ogóle. Żabka. Mm, ta żabka ewidentnie wygląda, jakby na czymś siedziała. Ale tutaj też można ten, tą szyszkę, wiecie, z grzybkami, to tak pod klimat i wiecie, grzybek jest, no co prawda jest z żabką, ale tutaj też pod klimat, wiecie, ten leśny i tu są jakieś grzyby. Pe- wiecie, to pewnie jest wszystko, co jest jadowite albo trujące, bo tak na to wygląda, nie? Skoro te grzybki i jakieś żmije, więc to coś jest. Dobra, leśne zwierzaki, sarenki, e, lisy, jeżyk. Takie bardzo naturalnie przypominające, wiecie, nie rysunkowe już. Znaczy tak nie do końca, nie? Bo wiecie, bez przesady nie jest to aż takie realne. Tutaj mamy klimat z ptaszkami, gniazda, piórka. A, też spoko. Nie mój, nie mój klimat. E, tu <laughs> mamy też taką raczej farmę, wiecie, <laughs> bo jest i alpaka nieco podgolona, mm, kaczuszki, tutaj jest y, gąsior, pipuś pewnie. Pipek, e, świnki, e, kurczaki się mogą przyznać na święta. Tu jest świnka, ciapki. Nawet jajko jest. E, I mamy teraz klimat mm, biwakowy. O, chciałam powiedzieć piknikowy. A, blisko. E, biwakowy, więc y, też fajne. No wiecie, ja takich elementów nawet nie posiadam, y, więc wiecie, gdyby ktoś sobie wymyślił, że chce taką kartkę albo miałabym do kogoś y, sama iść na jakąś imprezę, kto, kto jest, to lubi biwakować, to powiem szczerze, że fajnie, spoko, akurat mam coś, nie? Więc wiecie, o, tu mamy owady. Są na pewno wśród nas fanki owadów. A, ja też tak niekoniecznie. <laughs> Ale zawsze. O, i tu mamy elementy ogrodnicze. Co prawda ja nie jestem typu do ogrodników, to się w ogóle nie zaliczam, bo ja tam rozróżniam kwiaty typu, wiecie, tulipan, róża e, i jakiś tam goździk i na tym się kończy. A jakikolwiek kwiat y, czy roślinę się pytam u nas na działce, to po pięćdziesiąt razy się pytam, co to jest, bo i tak zapominam. Totalnie mi to wylatuje z głowy. Ale fajny klimacik, wiecie, tutaj w doniczkach kwiatki, e, kaloszki. <laughs> Takie, wiecie, trochę, nie, bo tutaj sukulentów to tutaj nie ma takich typowo. A wiecie, nawet wiem, co to są sukulenty. O, a tutaj bajkowy, tak, taki klimat, wiecie, wiewióreczki i zajączki. Nawet jest żaba, która łapie muchy, ale nie łapie w tradycyjny sposób, tylko w siatkę. A nie, ona, sorry, ona motyle łapie. No ale żaby też motylki jedzą, więc wszystko się zgadza. E, tutaj coś dla fanów książek i picia kawy.
Bardzo ciemny taki vintage kolorystyka. O, i wracamy do klimatów leśnych. Ja mimo, że nie jestem jesieniarą, to jednak to podobają mi się te, wiecie, <laughs> elementy, wiecie, te muchomorki z czerwonymi daszkami. Znaczy, mm, daszkami, no. <laughs> Dobra, niech im będzie z daszkami, wiecie, y, y, prawdziweczki, y, jakieś, wiecie, czarne łebki. No, ja lubię zbierać grzyby, nie? Więc nawet jeśli nie jestem typową jesieniarą, to jeśli chodzi o zbieranie grzybów, to uwielbiam. E, tutaj mamy klimat taki, trochę mi tutaj jakimś Meksykiem podjechało, ze względu na mm, kaktusy, e, kowbojki, ale niekoniecznie. E, no i jest gdzieś też, a to mi się wydaje, że gdzieś widziałam mm, jakiś sombrero, ale to, o nie, to jest kapelusz tylko, ale to mi się z czymś pomyliło, ale tutaj bardziej taki dziki zachód jest, to nie jest e, <laughs> Meksyk, bo raczej z dzikim zachodem się kojarzy. Mm, I tutaj znów mamy mm, taki, wiecie, domowy klimat. Na zasadzie kosze, kapelusze, jakieś domki, jakieś doniczki z kwiatami. No, takie uniwersalne. I tutaj mamy motywy dziecięce. Trochę mi się kojarzą one z kolekcjami z Craft and Design. Może ze względu na kolorystykę, która tam była. I tutaj zobaczcie, mamy sporo już takich mniejszych kwiatów, które możemy, wiecie, wykorzystać. Motylków w kompozycjach. Jest nawet leniwiec. Hmm. W dziecięcym klimacie to tak bardziej na zasadzie, że jest śpiochem. To może tak. O, i tu znowu mamy ogrodniczy temat. No już się zbliżamy do końca. Jeszcze kawałek. E, doniczki, wiecie, takie prace ogrodowe. Jakaś tutaj taczka, jakiś wózek, wiecie, też fajnie. Jest taki, widzicie, jest od aż po kokardę różnych e, możliwości. Tu mamy znowu wakacyjny klimat. I samoloty, i kempingi, ale takie kempingi, wiecie, ozdobne, chociaż tutaj jest taki samochód kempingowy, taki tradycyjny, bo ten to już tutaj jest typowo taki, wiecie, ukwiecony, taka grafika. O, tutaj są, to są chyba wespy, tak mi się kojarzą te, te skuterki. I tutaj kawka, herbatka i coś dla mamusi, na zasadzie, że kwiatki. Więc banuszki. I tutaj mamy klimat taki piknikowy, przekąskowy, czyli coś takiego, takie ekstra przekąski na zasadzie wino, sery, winogrona, truskawki, orzechy, coś co ja lubię, bo lubię robić na różne jakieś tam imprezy takie, wiecie, deski z różnymi dodatkami. I tu już mamy chyba ostatnią stronę i tutaj się pojawiają mm, No, jak się ciacha nazywają? Makaroniki. Nie wiem zupełnie, dlaczego ta nazwa. A tutaj nie, ale tu są makaroniki. Nie wiem zupełnie, skąd ta nazwa, natomiast ostatnio smakowałam pierwszy raz w życiu makaronika i stwierdziłam, że jest boski. <laughs> I to chyba nie był ostatni raz. Dobra. I to byłoby wszystko. Tak jak widzicie, multum po prostu może być pomysłów, jeśli ktoś jest bardzo kreatywny. Tak więc, jeśli Wam się podoba, no to zachęcam Was, bo fajna cena, duży przekrój tematyczny. Myślę, że dobry zakup to jest, więc jak chcecie, to lećcie do Actiona. Jak nie, to nie. A ja Was zapraszam na kolejny mój filmik. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!